Teledyski, które zostały zgłoszone do pierwszego Kaszubskiego Festiwalu Wideoklipów, można podzielić na co najmniej trzy grupy. Pierwsze z nich to, mógłbym powiedzieć, te grane w naturalnym środowisku, z którego wywodzi się zespół, albo w klimacie, którego dotyczy piosenka. Mam tutaj na myśli czy to zespół Ziemoniki z Kościerzyny, który najchętniej występuje właśnie na tle swojego miasta, czy to zespół Manijce z powiatu puckiego, który wykorzystuje właśnie te morskie elementy, a w tym konkretnym przypadku wykorzystał także zjazd Kaszubów jako ilustrację do piosenki o Pucku. Są także teledyski, które nagrywane są w sposób zupełnie inny, w studiu, z wykorzystaniem różnych nowoczesnych technik, świateł i tak dalej, i tak dalej, co powoduje, że stwarzają one wrażenie już bardzo profesjonalnych. Naśladują one te powszechnie znane nam trendy, które występują w produkcji teledysków. I są wreszcie takie teledyski, to jest ta trzecia kategoria, które w jakiś sposób starają się niemal fabułą opowiedzieć historię, która ujęta jest w piosence. I tutaj można wymienić Letkò bez dëtka grupy We Dwa Konie, czy piosenki Eweliny Pobłockiej, a także Ilony Stepanik, które opowiadają historię o miłości. Stawiam tutaj w tym festiwalu na teledysk zespołu Fukus, teledysk do piosenki Na piwo, ponieważ zrealizowany jest moim zdaniem w bardzo prosty sposób, a jednocześnie niezwykle dynamiczny. Być może także sama muzyka i Słowa piosenki sprawiają, że nastraja on w bardzo dobry, wesoły sposób i być może także tym ujmuje akurat mnie. Ale równie wysoko oceniłbym teledyski chociażby właśnie Ilony Stepanik czy Weroniki Korthals, które robione są już, no, z wykorzystaniem ciekawych, nowoczesnych technik, ale też powszechnie dostępnych, takich, z których może skorzystać każdy, kto ma tylko trochę pomysłu na to, jak przedstawić swoją muzykę w teledysku. Wszëtczich, chtërny wzãlë ùdzél w festiwalu, baro serdeczno pòzdrôwiajã, ale téż zachãcywóm tëch, chtërny ni mielë tak wiele mòcë i tak wiele szczescô, żebë na tim pierszim festiwalu sã pòkazac, żebë próbòwelë i żebë nastãpné festiwale mòglë téż bëc tak samò cekawé abò jesz cekawszé òd tegò pierszégò. Przë leżnoscë òrganizatoróm pierszégò festiwalu teledisków żëczã, żebë kòntinuòwelë to swòje dzejanié.